Słuchajcie, drodzy widzowie, nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś była podobna sytuacja z tymi banami i ogólnie jak dać bana cheaterowi. Okazuje się, że jeden z użytkowników Reddita nagłośnił jakiś czas temu sytuację, gdzie wystarczy dać teoretycznie komuś masę reportów, no i dostaje bana. Na załączonym zresztą ekranie widzimy, jak ktoś kogoś reportuje praktycznie cały mecz i końcowo okazuje się, że po ponad stu dziewięćdziesięciu pięciu reportach teoretycznie ktoś zostaje oflagowany przez ten ich system. Co ciekawe z tego, co ja widzę i bylibyście również w stanie zaobserwować, każdy oddzielny report jest w zasadzie inny. To nie jest zaliczane pod jeden, widzicie? Każdy jakby poszczególny report ma swoje I D, czyli rzeczywiście według mnie, bo kiedyś była podobna sytuacja na Vertigo, nie wiem, czy pamiętacie, rzeczywiście według mnie ten system może działać w sposób taki, że jak masowa ilość osób, ciekawe czemu tego nie ustawili, że różnych, tylko na przykład jedna również może wysłać, nie wiem, sto pięćdziesiąt, dwieście, trzysta reportów, jest w stanie kogoś zbanować. Według mnie nie powinno to do końca tak działać, bo jak sami zresztą widzicie na załączonym ekranie, to raz działa, raz nie działa. Dlaczego raz działa, raz nie działa? Bo ja mam ogólnie takie wrażenie, że Valve to włącza w momencie, kiedy nie jest o tym głośno i wyłącza w momencie, kiedy, wiecie, już jakby każdy o tym nic nie mówi. Zresztą sami zobaczcie, jak to śmiesznie wygląda. Już jest ponad półtora minuty przyspieszonego nagrania. Każdy report ma oddzielne I D, co stanowi sam, co ogólnie uświadamia nas o fakcie, że najprawdopodobniej każdy report ma znaczenie w tej sytuacji. No sami zresztą zobaczcie.
Gonna ask him to teach me some. What? No way, he's just got back, man. No way.
Oh my god, oh my god.
No way.
<laughs> Yes!
No way, he just got back, man. No way, he just got back, man.
Oh my.
Czemu to tak działa? I co jest jeszcze w tym bardziej ciekawego? Flom dosłownie po ogólnie nagłośnieniu tej sytuacji dostał, został oflagowany przez Waka.
Wait. Vac. What?
Oh, oh, okay.
What? Who was it?
Who was it?
Nice. It definitely the guy that scouted me in the head, I think. That was a little too close.
The the M M person?
Fuck.
Yeah, M M Durant or whatever.
What the fuck?
That hasn't happened to me in fucking
Bro, what? I didn't even... Who? No, put their ass! Put me back in here! I was gonna win this game! Oh, come on! Put me back in! Whoever was cheating is dog shit! I... Wait, what is this? I got it!
Można, można, co?
I'm cheating!
Podobno już dostał tego bana, bo to tam na dwadzieścia godzin, bo ogólnie okazuje się, że wiecie, że cheaterzy nie są banowani, tylko dostają cooldown na dwadzieścia cztery godziny, później ewentualnie na siedem dni, no ale panie i panowie, tutaj również Tower dopowiedział, że to nie działa, ale szczerze, jeżeli chodzi o ten sposób, coś nie wierzę, coś nie wierzę, coś musi z tym być, bo już dostajemy kolejne nagranie, gdzie ktoś po prostu stoi, masowo reportuje daną osobę i nagle ten system się jakoś załącza. Przy okazji, jeżeli chodzi o ilość tych banów, no widzimy, że nie jest aż taka duża. sto pięćdziesiąt dwa to są game bany, a nie V A C bany, tak swoją drogą, bo Valve to kiedyś się zmieniło właśnie. dwieście dziewięćdziesiąt pięć, no Nie jest to tak dużo, nie jest to tak mało. Nie wiem, dajcie w sumie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie, oraz również ciekawostka związana z regionami, bo kiedyś była taka sytuacja, na przykład OnePixel troszeczkę to wykorzystał, że grał na słabszym regionie, no i teraz jeżeli będziecie mieli dwóch graczy z N A i dwóch graczy z Europy, no to końcowo będziecie musieli grać na tym mocniejszym regionie, ale czegoś nie rozumiem, nie rozumiem jednej rzeczy, skoro w zasadzie Valve wprowadziło nowy ranking, który będzie zależny, aha, no dobra, bo w tym rankingu i tak macie podział na ten, to jest dla mnie powalone tak szczerze, ale jest to o tyle śmieszne, że co chwilę coś teraz zmieniają. Dajcie w sumie znać w komentarzu, czy według was rzeczywiście wystarczy kogoś reportować masowo, żeby dostać, żeby otrzymał bana. Dajcie w sumie znać w komentarzu, czy jest to dobra zmiana, bo wydaje mi się, że jest to dobra zmiana, ale tak szczerze mogli troszeczkę szybciej ją wprowadzić. No ale jak już jest, to nie ma co narzekać. No i przy okazji, jak wy oceniacie w sumie działanie Waka, czy działa, czy nie działa, bo nie będę ukrywał, grałem przez ostatnie tygodnie, testowałem to, żadnego cheatera nie miałem, grałem na poziomie od piętnastu do w zasadzie dwudziestu pięciu tysięcy, trochę ten rozstrzał jest, no ale wiecie, zaczynałem od słabszego, aż doszedłem do tego lepszego, no i praktycznie nie gram na cheaterów. No może przy tych dwudziestu paru byli ludzie, którzy coś rzeczywiście bardziej byli podejrzani niż nie, ale no nie jestem w stanie w stu procentach powiedzieć. A jak jeszcze oglądacie ten materiał, zapraszam do wsparcia kanału, gdzie macie masę dodatkowych materiałów dla, z analizami, na C S F z mojego refa oraz na Discorda, gdzie macie konkursik na dwadzieścia paysof kart. Miłego dnia wam życzę, widzowie, trzymajcie się, no i cześć.